Bielsko-Biała z lotu ptaka. W drugim odcinku cyklu Bielsko-Biała z lotu ptaka zabieramy Państwa na podniebną wycieczkę śladem potoku Niwka w Białej Krakowskiej. Niwka jest obecnie zakryta ulicą Stojałowskiego, jednak jeszcze na początku dwudziestego wieku potok płynął sobie z wolna. Po obu stronach cieku dużo było mostów i poręczy zabezpieczających przed wpadnięciem w jego nurty. Z czasem potok zakrywano, ostatecznie tworząc na przełomie lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych miejską arterię, ulicę Stojałowskiego. Naszą przygodę rozpoczynamy od okazałego budynku przy ulicy Stojałowskiego sześćdziesiąt jeden. To dawna rafineria spirytusu i fabryka likierów Grossa. Firma założona w tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku przez Jakuba Grossa w tym miejscu działała od tysiąc osiemset pięćdziesiątego siódmego roku. Główny budynek produkcyjny stanął prawdopodobnie w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku. Zachowany komin fabryczny jest jednym z ostatnich w mieście. Zabytkowy obiekt od kilku lat odzyskuje swój dawny blask. W dawnej fabryce powstają lokale komercyjne i mieszkania. Po drugiej stronie ulicy Stojałowskiego znajduje się drugi przystanek naszej podniebnej wycieczki – Kościół Opatrzności Bożej. Dwie piękne wieże kościelne, między którymi znajduje się zegar z tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku, są wyróżnikiem bielskiej panoramy. Świątynia, będąca zabytkiem architektury późnobarokowej, została zbudowana w latach tysiąc siedemset sześćdziesiąt do sześćdziesiąt dziewięć, zaś ostatecznie poświęcona została w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku. Składała się początkowo tylko z kwadratowej nawy przylegającej do dwóch małych wież. W dziewiętnastym wieku dwukrotnie ją przebudowano, powiększając o drugą nawę, boczne galerie, prezbiterium, podwyższając wieżę, zmieniając fasadę i poszerzając chór. Zyskała przez to imponujący wygląd. Ponownie poświęcona została w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Idąc dalej, natrafiamy na jedną z najbardziej charakterystycznych budowli w Bielsku Białej, dawny ratusz Białej, obecną siedzibę władz stolicy Podbeskidzia. Interesujący pod względem architektonicznym, okazały i reprezentacyjny gmach wzniesiony został w stylu neorenesansu w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt siedem według projektu Emanuela Rosta. Podobnie jak wiele innych budynków Bielska Białej, wyraźnie nawiązuje do architektury Wiednia. Pomysł budowy obecnie istniejącego budynku ratusza zrodził się w latach dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku. Wówczas dotychczasowy ratusz, stojący przy rynku Białej od tysiąc osiemset dwudziestego siódmego roku, był już za mały dla rozwijającego się ośrodka miejskiego. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku rozpisano i przeprowadzono konkurs, w wyniku którego wybrano projekt Emanuela Rosta. Prace przy wznoszeniu gmachu trwały od roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego a zakończono je trzydziestego września tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego. Trójkondygnacyjny gmach ratusza jest jednym z najokazalszych budynków miasta. Symetryczny w swej formie, od strony zachodniej posiada dwa krótkie skrzydła, co sprawia, iż plan budowli układa się w kształt podkowy. Najbardziej reprezentacyjną część zewnętrznej bryły jest środkowy ryzalit fasady z największą ilością detali architektonicznych charakterystycznych dla neorenesansu. Nawiązuje on wyraźnie do fasady zbudowanego nieco wcześniej niż bialski ratusz Wiedeńskiego Pałacu Sprawiedliwości. W zwieńczeniu ryzalitu znajdują się rzeźby bogini pokoju Eirene z rogiem obfitości i Plutosa, boga bogactwa. W dominującej nad tą kompozycją tarczy herbowej umieszczono motyw pszczoły, wyraźnie nawiązujący do etosu mieszczańskiego, gloryfikujący pracowitość i dostatek. Naturalnym przedłużeniem ryzalitu jest wieża zegarowa z widokową loggią. Gustowne i dekoracyjne są wnętrza ratusza z salą obrad Rady Miejskiej na czele. Obecnie trwa remont elewacji zabytkowego budynku. Pozostańmy jeszcze na chwilę na placu ratuszowym i przyjrzyjmy się remizie Straży Pożarnej w Białej. Budowana w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku według planów bielskiego architekta Karola Korna przez Emanuela Rosta juniora dla Bielsko-Bialskiej Ochotniczej Straży Pożarnej. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku z części pomieszczeń korzystało pogotowie ratunkowe, a od tysiąc dziewięćset czternastego roku szkoła handlowa. W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku budynek podwyższono o drugie piętro. Dziś obiekt służy bielskim urzędnikom. To tylko część zabytków historycznej Białej Krakowskiej. Na osobny odcinek zasługuje część budowanej w latach tysiąc siedemset siedemdziesiąt siedem do tysiąc siedemset osiemdziesiąt pięć szosy cesarskiej Biała-Lwów, dawnej ulicy cesarza Wilhelma, znanej obecnie pod nazwą jedenastego listopada.